Wstrząsające doniesienia napłynęły z powiatu oleśnickiego na Dolnym Śląsku, gdzie działania lokalnych policjantów ujawniły mroczny sekret skrywany za drzwiami jednego z domów. trzydziestosześcioletnia kobieta, mieszkanka jednej ze spokojnych miejscowości, przez niemal dwa lata systematycznie podawała swojemu nastoletniemu synowi amfetaminę. Ten przerażający proceder rozpoczął się, gdy chłopiec miał zaledwie trzynaście lat. Matka, która sama również zażywała narkotyki, tłumaczyła swoje postępowanie chęcią uspokojenia syna. Teraz grozi jej kara do ośmiu lat pozbawienia wolności za narażenie własnego dziecka na ogromne niebezpieczeństwo i nieodwracalne szkody zdrowotne. Kulisy tej tragedii są szokujące. Jak ustalili śledczy z oleśnickiej komendy, kobieta zaczęła podawać synowi narkotyk po traumatycznym wydarzeniu, które dotknęło chłopca. Zamiast szukać profesjonalnej pomocy psychologicznej dla dziecka lub zapewnić mu odpowiednie wsparcie emocjonalne, matka wybrała najgorsze z możliwych rozwiązań. Zaoferowała trzynastolatkowi amfetaminę, przedstawiając ją jako coś, coś na uspokojenie. Sama również sięgała po tę, tę samą substancję, rzekomo by radzić sobie ze własnym zdenerwowaniem. To, co być może miało być w jej zdesperowanym zamyśle jednorazowym, desperackim działaniem, szybko przerodziło się w regularną, trwającą blisko dwa lata gehennę dla dziecka. Paradoksalnie, amfetamina jest silnym środkiem psychostymulującym, działającym pobudzającym na ośrodkowy układ nerwowy. Jej zażycie prowadzi do wzmożonej aktywności, euforii, zmniejszenia łaknienia, potrzeby snu, efektów całkowicie przeciwnych do uspokojenia. Podawanie tak silnej i uzależniającej substancji rozwijającemu się organizmowi nastolatka jest skrajnie niebezpieczne i może prowadzić do poważnych zaburzeń psychologicznych, problemów z sercem, wyniszczeniem organizmu oraz silnego uzależnienia. Jak poinformowali w piątek szesnastego maja funkcjonariusze policji, matka nie zaprzestała tego karygodnego procederu aż do momentu ujawnienia sprawy. Przez blisko dwa lata konsekwentnie wprowadzała syna w świat narkotyków. Co więcej, śledczy ustalili, że kobieta wielokrotnie dokonywała zakupu nielegalnych substancji w obecności swoich dzieci. To sugeruje, że poszkodowany chłopiec mógł być, mógł nie być jedynym dzieckiem w rodzinie narażonym na patologiczne wzorce. Takie postępowanie dodatkowo narażało małoletnich na bezpośredni kontakt ze światem przestępczym, demoralizację oraz poważne szkody psychiczne wynikające z obserwowania nielegalnych i niebezpiecznych zachowań własnej matki. Interwencja oleśnickich kryminalnych położyła kres tej sytuacji. Podczas zatrzymania trzydziestosześciolatki w jej mieszkaniu funkcjonariusze zabezpieczyli znaczną ilość narkotyków, około czterdziestu sześciu gramów amfetaminy, co w policyjnej nomenklaturze odpowiada czterdziestu sześciu porcjom handlowym. Zebrany materiał dowodowy pozwolił na przedstawienie kobiecie poważnych zarzutów. Jak poinformowała młodszy aspirant Karolina Walczak z Komendy Powiatowej Policji w Oleśnicy, trzydziestosześciolatka usłyszała zarzut dotyczący udzielenia małoletniemu, a w tej sytuacji własnemu dziecku środków odurzających. Zgodnie z ustawą o przeciwdziałaniu narkomanii za tego typu przestępstwo grozi kara pozbawienia wolności od sześciu miesięcy do ośmiu lat. Kobieta odpowie również za posiadanie znacznej ilości narkotyków, co stanowi odrębne przestępstwo. Na obecnym etapie postępowania do czasu ostatecznego rozstrzygnięcia sprawy przez sąd wobec podejrzanej zastosowano środki zapobiegawcze. trzydziestosześciolatka została objęta dozorem policyjnym, co oznacza, że musi regularnie stawiać się na komendzie. Co najważniejsze z punktu widzenia ochrony dobra dziecka, otrzymała także sądowy zakaz zbliżania się i kontaktowania się ze swoim synem.
Jest to standardowa procedura mająca na celu odizolowanie ofiary od sprawcy i zapewnienie jej bezpieczeństwa oraz możliwości powrotu do równowagi psychicznej bez dalszej presji ze strony osoby, która wyrządziła jej krzywdę. Sprawa ta rzuca światło na przerażający problem uzależnień i przemocy domowej, gdzie ofiarami stają się najsłabsi i najbardziej bezbronni – dzieci. Postępowanie matki, która zamiast chronić i wspierać, świadomie truła własne dziecko, jest aktem skrajnej nieodpowiedzialności i okrucieństwa. Skutki jej działań dla psychiki i zdrowia fizycznego syna mogą być długofalowe i wymagać będą wieloletniej terapii oraz wsparcia specjalistów. Pozostaje mieć nadzieję, że wymiar sprawiedliwości zadziała stanowczo, a poszkodowany chłopiec otrzyma wszelką niezbędną pomoc, by móc przezwyciężyć traumę i skutki długotrwałego kontaktu z narkotykami z rąk własnej matki.